Dzień dobry, witam serdecznie, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Cieszę się bardzo, że znalazł pan chwilkę na to, żebyśmy mogli porozmawiać o, wydaje się, bardzo istotnej sprawie, która się ostatnio wydarzyła. Wydaje się, dlatego że różne są spekulacje, w zależności, no, punkt widzenia, w zależności od, od punktu siedzenia, każdy wykorzystuje sytuację, oczywiście chodzi mi o, o związaną sytuację związaną z panem mecenasem Giertychem. Gdyby pan zechciał, zanim zapytam pana o kilka takich spraw, które są istotne z punktu widzenia obywatelskiego, bo to najbardziej żywo nas interesuje, gdyby pan zechciał dla uporządkowania powiedzieć, w jakiej sytuacji jest teraz pan Roman Giertych, bo przecież wy jako współpracownicy i chyba dobrze znajomi ten kontakt utrzymujecie. Czy może pan nam powiedzieć w dwóch słowach?
To znaczy kontaktu nie utrzymujemy, dlatego, bo pan mecenas Giertych jest w takim stanie zdrowia, że w tej chwili kontakt jest niemożliwy. Ja czuwam nad nim gdzieś z daleka z kwarantanny, kontaktuję się z jego rodziną i staram się ich wspierać, natomiast z nim jeszcze nie miałem kontaktu. On, proszę pamiętać, że przedwczoraj stracił przytomność, został zawieziony do szpitala, jest podłączony pod aparaturę medyczną. Wczoraj był w stanie bądź nieprzytomnym, bądź snu, także dzisiaj jest troszeczkę lepiej, ale jego diagnoza to jest jeszcze kilka dni. I to, co jest najtragiczniejsze, że właśnie w tej sytuacji wczoraj próbowała prokuratura mu postawić zarzuty. No i teraz dochodzimy do sedna, bo jeżeli kogoś się podejrzewa, no to jakiekolwiek czynności można wykonywać z osobą świadomą, z osobą, która przy, przede wszystkim przyjmuje to świadomie do wiadomości, co się do niej mówi i może podjąć obronę. Natomiast w momencie, kiedy pani prokurator się stawiła w szpitalu, co już jest kuriozalne, w momencie, kiedy odczytywała zarzuty, pan mecenas no, był w stanie bez kontaktu, najprawdopodobniej spał, co podnosili wielokrotnie jego obrońcy, natomiast pani prokurator czytała te zarzuty, następnie no, próbowała z osobą bez świadomości rozmawiać w momencie, kiedy ta osoba nie była w stanie nawet podać swoich danych, ta czynność została przerwana i prokuratura uważa, że zarzuty zostały postawione, tylko że prawo to nie jest, przepraszam, cyrk i y, pewne rzeczy służą realnym gwarancjom, a nie są fasadowe. I to nie znaczy, że jeżeli coś się powiedziało do osoby śpiącej, to znaczy, że czynność została zrealizowana, tylko czynność jest zrealizowana, jeżeli przyjmuje ją druga strona świadomie. W związku z tym trudno powiedzieć, żeby panu mecenasowi przedstawiono zarzuty. Pani prokurator dokonała jakiejś czynności wobec osoby bez świadomości. No i to jest stan na dzień dzisiejszy.
I teraz prokuratura uważa, że dokonała czynności formalnej i w związku z tym podjęła jakieś decyzje o środkach zapobiegawczych nieizolacyjnych. Tylko że mamy znowuż do czynienia z parodią sprawiedliwości, bo czynność postawienia zarzutów to jest czynność poinformowania danej osoby, o co jest podejrzana, możliwość wypowiedzenia się tej osoby i w konsekwencji dokonania analizy przez prokuraturę, czy to jest wiarygodne, czy niewiarygodne i w związku z tym, czy tą osobę trzeba dalej traktować jako podejrzanego i ewentualnie zastosować środki. I teraz pani prokurator złamała podstawową regułę, czyli nie jak gdyby doprowadziła do sytuacji, w której ktoś świadomie te zarzuty przyjął, a następnie podjęła decyzję o środkach z naruszeniem prawa do obrony, czyli mamy do czynienia z czynnością fasadową. Tutaj nie chodziło o jakiekolwiek czynienie prawa, tylko o ubezwłasnowolnienie pana mecenasa, to znaczy doprowadzenie do sytuacji, kiedy uniemożliwi mu się wykonywanie pracy obrońcy, no ponieważ jednym ze środków tych, które podjęto, to było zabezpieczenie polegające na zawieszeniu jego wykonywania pracy zawodowej, czyli stało się to, co było od początku celem zatrzymania, czyli doprowadzić do sytuacji, żeby pan mecenas Giertych nie był, mógł, nie mógł być adwokatem. No i teraz przełóżmy to na państwo. Jest ileś probierzy państwa demokratycznego. Dla mnie takim probierzem to jest adwokatura, no bo jestem sam adwokatem i wiem, że jeżeli adwokat może działać niezależnie, swobodnie, obywatel może być, czuć się bezpieczny. Jeżeli adwokatura ma zatykane usta, jeżeli adwokatów się eliminuje, jeszcze zwłaszcza tych najlepszych z prawa wykonywania zawodu, to znaczy, że demokracja przestaje funkcjonować, bo państwo chce się pozbyć ludzi, którzy mogą bronić obywateli w konfrontacji z państwem. A proszę pamiętać, że to, co robił mecenas Giertych, to właśnie była obrona ludzi w konfrontacji z władzą, która tym ludziom chciała coś zabrać, czy wolność, czy godność. I tutaj pan mecenas Giertych zawsze stał na straży tych wartości. Więc dla mnie jest to sytuacja przerażająca przede wszystkim jako adwokata, że próbuje nam się kneblować usta, ale więcej jako człowieka, który no, z racji zawodu, bo my adwokaci ślubujemy, że będziemy przestrzegać praworządności, ta sytuacja jest takim probierzem, że praworządność jest zagrożona, bo władza eliminuje gwarancję tej praworządności, a takim jednym z tych gwarantów jest właśnie adwokat, czyli świadomość obywatela, że będzie mógł pójść po pomoc, że jeżeli będzie w konflikcie z władzą, to ktoś mu pomoże. Jeżeli nie będzie adwokatów, to adwokat, to ten obywatel zostanie samotny, zdany sam na siebie.
Mhm. No, dziękuję bardzo za takie szerokie uzupełnienie naszej, naszej wiedzy, chociaż nie ukrywam, że wiele, zresztą pan też wie o tym, że przecież media w tej chwili bardzo szeroko o tym mówią i, i rzeczywiście uzupełniają co chwilę jakieś informacje. Ja chciałbym natomiast pana zapytać o taką czysto ludzką twarz tego, tej sytuacji w odniesieniu do Telewizji Polskiej, bo mm, dochodzą informacje, słuchy, że Telewizja Polska, mówię, że dochodzą informacje, słuchy, bo opieram się na tym, co inni w mediach społecznościowych przekazują, ponieważ ja nie jestem fanem Telewizji Polskiej i unikam oglądania tejże telewizji, uważam ją za, za kłamliwą, za kłamliwe przekazy, ale mówi się, że pan mecenas Giertych najzwyczajniej w świecie symuluje. Zresztą chyba prokuratura również e, takie sugestie e, poddawała. Czy słyszał pan o takich przekazach?
No, ja oczywiście słyszałem tylko, że prokuratura jest sama sobie winna, bo proszę pamiętać, że pan mecenas stracił przytomność i to nie on sobie wezwał pogotowie, tylko pogotowie wezwało C B A, które wykonywało czynności i w wyniku których to czynności on stracił przytomność. Przybyli ratownicy medyczni, którzy uznali, że jest mu potrzebna pomoc. Został zawieziony do szpitala w stanie ciężkim. Tam ciśnienie było wręcz w pewnym momencie zagrażające życiu i on został jak gdyby poddany szeregowi badań. I teraz prokuratura zażądała dokumentacji. Ta dokumentacja została wysłana i o możliwości udziału w postępowaniu został nie poproszony jego lekarz, czyli ten, który go widzi, tylko biegły w Poznaniu, który nie miał z nim styczności. W związku z tym w oparciu o opinię lekarską osoby, która się nie zetknęła z pacjentem, podjęto takie działania. No, wydaje mi się, że w tym momencie to jest pytanie do przede wszystkim Izby Lekarskiej, czy ten lekarz, który wydał opinię nie kontaktując się z pacjentem, nie popełnił deliktu dyscyplinarnego. No i myśmy to zaczęli natychmiast podnosić, że jest opinia wydana bez kontaktu z chorym. No więc oczywiście prokuratura w tym momencie zdała sobie sprawę, że popełniła kolejne nadużycie. Ci biegli, z tego co mi wiadomo, przyjechali, ci biegli zbadali, no i sytuacja się diametralnie zmieniła, no bo okazało się, że jednak ten stan pana mecenasa jest dość ciężki i oczywiście biegli no, bronili swojego wcześniejszego poglądu, mówiąc, że mogą być wykonywane czynności, ale już powiedzieli, że absolutnie nie może być żaden transport, izolacja i tak dalej. Po czym ponowiono drugą próbę przesłuchania, która spełzła na niczym, bo mecenas był w dalszym ciągu w takim stanie. Czyli najpierw mamy sytuację, że zdrowy mężczyzna, bo przecież pan mecenas Giertych jest zdrowym, wysportowanym człowiekiem, odpornym na stres, bo przecież nasza działanie zawodowe to jest ciągła sytuacja stresowa, w nieznanych okolicznościach traci przytomność, stwierdzają to lekarze, a teraz ci, którzy tak naprawdę doprowadzili do tej sytuacji, starają się się wybielić, mówić, że nie, nic mu się nie stało. No przecież w tej sprawie proszę pamiętać, że będą odwołania. Ja znam mecenasa Giertycha, ja wiem, że on nie odpuści i on doprowadzi do tego, że osoby, które nadużyły prawo, będą za to odpowiedzialne, bo uważam, że w tej sprawie dokonano szeregu nadużyć prawa i w tej chwili ci funkcjonariusze się bronią, bo oni wiedzą, że nie postąpili zgodnie z zasadami.
Dobrze, ale proszę też zwrócić uwagę, że w tej chwili pan mecenas Roman Giertych ma zakaz wykonywania zawodu, został pozbawiony tego.
Pan mecenas, no to jest właśnie dobre pytanie, bo środki te można orzec, jeżeli ktoś staje się podejrzanym. Natomiast czy pan mecenas Giertych jest podejrzanym, jeżeli on nie wie, co mu się zarzuca i jeżeli on nie mógł podjąć żadnej obrony, ponieważ spał? No, można powiedzieć oczywiście, że bronił się we śnie, ale w tym śnie nie było pani prokurator, żeby go wysłuchać. Czynność zarzutu to jest czynność poinformowania i możliwości obrony. I teraz panu mecenasowi Giertychowi nie dano się wypowiedzieć w swojej własnej sprawie. Ja uważam, że czynność ta była wykonana nieskutecznie. Jestem przekonany, że obrońcy pana mecenasa złożą od tego zażalenie i jestem głęboko przekonany, że jeżeli tylko ta sprawa trafi do sądu, no to ten kuriozalny zakaz zniknie, bo po pierwsze sąd uzna, że nie było podstaw do jego zastosowania, nie naruszono prawa do obrony i dopatrzy się celu tego wszystkiego, czyli eliminację pana mecenasa z przestrzeni publicznej.
No właśnie, ale to też przy okazji to jedno ciągnie drugie, bo z kolei kaucja pięć milionów złotych, no to czy ona jest pod, na, na jakiej podstawie taka kaucja została wymierzona? Skoro nie jest podejrzanym, skoro nie jest oskarżonym, skoro nie może być osadzony, a z jednej strony daje mu się zakaz wykonywania zawodu i pięć milionów złotych kaucji wyznacza. Jakiej kaucji? Za co kaucji? Proszę powiedzieć, bo ja nie rozumiem tego.
Znaczy, To nie jest słowo kaucja, to jest poręczenie majątkowe. To znaczy, jeżeli prokuratura uważa, że istnieje podejrzenie utrudniania postępowania, to są różnego rodzaju środki zapobiegawcze o charakterze nieizolacyjnym.
Aha, okej.
Dozór, zakaz opuszczenia kraju, poręczenie majątkowe. I teraz zasada jest taka, że poręczenie majątkowe można zastosować tylko wtedy, kiedy po pierwsze czyjaś wina jest uprawdopodobniona, po drugie, że istnieje realna obawa. I wydaje mi się, że w tej sprawie po pierwsze nie ma, nie została uprawdopodobniona wina, nie, nie pozwolono mecenasowi się Giertychowi bronić. Po drugie, nie istnieje jakakolwiek obawa, że on będzie cokolwiek utrudniał, bo gdyby go nie skuwano w kajdanki, jeżeli by go w upokarzający sposób nie zatrzymywano, tylko po prostu wezwano go listem, to jestem głęboko przekonany, że pan mecenas Giertych by pojechał do prokuratury, złożył wyjaśnienia i tej całego teatru nie trzeba byłoby odbywać. No i trzecia rzecz już na koniec. Istnieje pewna współmierność, prawda? No, ja nie wiem, skąd przyszło do głowy, żeby adwokata, który uczestniczy w jakiejś transakcji, który wykonuje swoją pracę prawniczą, w ogóle mieszać z odpowiedzialnością za ewentualną szkodę, to jest po pierwsze, no a po drugie dawać yy, takie sankcje, które, znaczy środki zapobiegawcze, które są absolutnie niewspółmierne. No ja mogę tylko pogratulować wyobraźni prokuraturze poznańskiej, ale dla adwokata to jest w ogóle no kwota, nazwijmy to, kosmiczna, więc podejrzewam, że sąd, który będzie to badał, po pierwsze uzna, że w ogóle nie ma podstaw do zastosowania poręczenia majątkowego, natomiast no, jeżeli taką konieczność uzna, no to wróci do jakiejś rzeczywistości, a nie no, będziemy się posługiwać w jakiejś kosmi- poruszać w kosmicznych liczbach.
Tak, panie mecenasie, pan się oczywiście kieruje tutaj prawem i y, przepisami prawa, natomiast w środowisku obywatelskim jest to odbierane jako atak na, kolejny atak na, na człowieka, który stoi po przeciwnej stronie niż Kaczyński, cały obóz y, dzisiejszej władzy, y, gdzie chce się wykorzystywać, y, czy nawet może inaczej, gdzie chce w tym wypadku utrudnić działanie takiego człowieka, który mógłby wytknąć błędy Kaczyńskiego, Ziobry i całej, tak jak powiedziałem, całego tego mechanizmu. Ja mam natomiast do pana takie pytanie. Ponieważ też i wśród nas, takich obywateli, aktywistów społecznych, jest taki rozdźwięk, bo jedni mówią tak, no zobaczcie, no pan mecenas, czy nie pamiętacie o tym, że pan mecenas Roman Giertych również współtworzył grupę Młodzieży Wszech, Wszech, Wszechpolskiej, że spija teraz śmietankę tego, co się stało wówczas, gdyby tego nie zrobił, to dzisiaj byłby może w innym miejscu i tak dalej. Przeróżne scenariusze. Ja, moje pytanie jest takie, czy raczej nie powinniśmy spojrzeć na to zupełnie z innego punktu widzenia, czyli że to jest obywatel i każdy z nas, niezależnie od tego, co robił kiedyś, ma prawo, no mam taką nadzieję, że jeszcze, chociaż zaczynam wątpić, mam prawo do obrony i do bycia w przestrzeni tej prawnej. Jak to wygląda z pańskiego punktu widzenia?
No, pan redaktor w swoim pytaniu zawarł najlepszą odpowiedź, więc ja tutaj dużo nie mogę dodać. To, kim był piętnaście lat temu Roman Giertych, to może być ocena, czy go lubimy, czy nie. Natomiast pan Giertych jest Polakiem, obywatelem i adwokatem. I jako obywatel ma takie same prawa jak inny, jako obrońca ma prawo bronić tych, którzy się do niego zgłoszą o pomoc i państwo mu tego nie może zarobić. I tutaj, czy to jest Roman Giertych, czy to jest święty Antoni, czy to jest ktokolwiek inny, nie ma żadnego znaczenia. Demokratyczne państwo gwarantuje, że wobec nikogo państwo nie będzie w żaden sposób ofensywne, że nie będzie wykorzystywać prawa, nie będzie go izolować bez podstawy, nie będzie go pozbawiać jego praw obywatelskich, praw wynikających z konstytucji. I teraz to nie jest tak, że walczymy o Romana Giertycha. Znaczy ja osobiście walczę, bo to jest mój przyjaciel, to jest mój kolega, to jest mój kolega z korporacji zawodowej, ale w tej sprawie, czy on się nazywa Giertych, czy on się nazywa inaczej, nie ma znaczenia. Nie, nie patrzmy na to, czy go lubimy, czy nie lubimy, tylko patrzmy na to, że to jest przykład, że zasady demokratyczne są naruszane, zasady prawa człowieka są naruszane i nie możemy patrzeć w ten sposób, że jeżeli się ściga demokratę, to go bronimy, a jeżeli się ściga socjalistę albo narodowca, to go nie bronimy. Wszyscy jesteśmy równi, wszyscy mamy takie same prawa i wszyscy mamy takie same poglądy. I to jest wspaniałe, że niezależnie czy jesteśmy socjalistą, czy narodowcem, to prawo nas tak samo chroni. I proszę zobaczyć, że moje poglądy i mecenasa Giertycha są absolutnie sprzeczne. Nasza umiejętność polega na tym, że wnuk socjalisty i wnuk narodowca potrafią usiąść do stołu, napić się wina, uśmiechnąć, poklepać po plecach i razem pracować, ale przecież my patrzymy na świat zupełnie inaczej, też wzajemnie się od siebie ucząc, ale Został zaatakowany człowiek i w całej tej sprawie patrzymy na człowieka, nie na jego nazwisko i poglądy, no bo jeżeli byśmy podejmowali decyzję, czy kogoś bronimy, czy nie, w zależności od jego poglądów, no to właśnie tworzymy kastowość, prawda, selekcję, dzielimy ludzi na lepszych i gorszych i dlatego kto to jest, nie ma żadnego znaczenia. Istotne jest to, czy on został potraktowany sprawiedliwie, czy nie, czy konstytucja, czy normy gwarancyjne wobec niego nie zadziałały. I teraz to, że on jest wrogiem Kaczyńskiego, bo on tego nigdy nie ukrywa, to pokazuje tylko i wyłącznie motyw działania państwa i wskazuje na polityczność tych działań. Natomiast został zaatakowany człowiek i ci wszyscy, którym cen, dla, dla których cenna jest zasada praworządności, powinni się za tym człowiekiem ująć. I gdyby, mówię, to był ktokolwiek inny, z różnie dla mnie obcej opcji politycznej, bym postąpił tak samo, bo jak gdyby ujmując się za nim, bo chodzi o gwarancję. Jeżeli, jeżeli państwo jest niesprawiedliwe wobec kogokolwiek, czy go lubimy, czy nie, to za chwilę będzie niesprawiedliwe dla nas i musimy o pewne właśnie te wartości gwarancyjne, przestrzeganie prawa walczyć w każdej sytuacji, a nie tylko w sytuacji, jeżeli uznajemy, że kogoś lubimy, cenimy. Co ma za znaczenie, kim był pan Giertych? On jest Polakiem, polskim obywatelem i do niego się stosuje polską konstytucję i ma prawa takie jak każdy z nas. No i to jest najkrótsza odpowiedź.
Bardzo dziękuję. To najkrótsza, ale za to bogata. Także bardzo serdecznie dziękuję za, za możliwość dzisiejszego spotkania i rozmowy. E, proszę pozdrowić pana mecenasa Romana Giertycha, jeśli będzie taka okazja, od, no, od obywateli, którzy się z nim zgadzają, bo nie chcę mówić w imieniu wszystkich, bo nie mam takiego prawa. Natomiast jak człowiekowi najzwyczajniej w świecie życzymy dużo zdrowia, szybkiego powrotu do, do tego zdrowia, a panu, żeby panu się udało swojego dobrego znajomego, nie wiem czy przyjaciela, ale przynajmniej dobrego znajomego wspierać w tej trudnej chwili.
No jak znacie Państwo przede wszystkim pana mecenasa Giertycha, to jak tylko dojdzie do zdrowia, to nie da o sobie zapomnieć i myślę, że jego stanowisko wszyscy usłyszymy i na pewno nie jest człowiekiem, który pozwala, żeby prawa były łamane także czy jako adwokat, czy jako adwokat zawieszony, czy jako obywatel, na pewno będzie dochodził tego wszystkiego, co każdemu z nas jest nale- należne i wydaje mi się, że jak gdyby obserwujmy to, bo od niego się nauczymy, ile człowiek ma gwarancji i na pewno się nauczymy tego, że Nie jesteśmy bezradni wobec opresyjnego państwa i jestem naprawdę przekonany, że Roman jak tylko dojdzie do siebie, to pokaże, jak wiele znaczy obywatel i jakie ma olbrzymie prawa, więc nie załamujmy się, nie mówmy, że nie możemy nic zrobić, bo możemy. Jednostka jest wielka i mam nadzieję, że nam to ozdrowiony mecenas Giertych udowodni.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Kłaniam się panu.
Dziękuję, kłaniam się, wszystkiego dobrego.